Hej, siemano, z tej strony YouFire jeden i witam was serdecznie na tym kanale. Dziś mamy kolejny odcinek z serii Brawl Stars, zapraszam was bardzo serdecznie do oglądania. Yy, I mam nadzieję, że wczorajsze dwa live'y Mam nadzieję, słuchajcie, że wczorajsze dwa live'y wam się podobały. Kto nie oglądał, to polecam zajrzeć do karty albo do playlisty, bo tam znajdziecie w karcie moje, w playliście moje live'y. Plus jeszcze pamiętajcie o tym, że e, jeśli odcinek się wam spodoba, to możecie zostawić łapeczkę w górę pod tym filmem, bo to naprawdę motywuje. Plus nie zapomnijcie oczywiście też o subskrybowaniu kanału, najlepiej z dzwoneczkiem, żeby dostać powiadomienia o najnowszych filmach z serii Brawl Stars, Minecrafta, Hero, Minecrafta, The Hive, e, Mobile Legends Bang Bang, Robloxa, wiele, wiele więcej, naprawdę polecam. Pamiętajcie też o tym, że w opisie macie link do kanału NaiRodTV, którego serdecznie pozdrawiam i polecam zajrzeć na kanał, bo uważam, że kanał NaiRodTV jest naprawdę mega kanałem, więc naprawdę polecam też wam ten kanał. Jakby co, w opisie macie link do kanału NaiRodTV, więc naprawdę wam go polecam, bo no według mnie jest naprawdę mega. Więc naprawdę polecam. Dobra, zaraz rozpoczniemy, słuchajcie sobie rozgryweczkę. Jakby co, niedługo się pojawi prawdopodobnie nowa seria, słuchajcie, na kanale. E, mam nadzieję przynajmniej, że się uda e, wszystko tam zrobić i pojawi się właśnie niedługo, słuchajcie, nowa seria na kanale. E, mam to w planach przynajmniej. Zrobić nową serię na kanale, więc mam nadzieję, że się uda. Jak się uda, no to oczywiście możliwe, że już od jutra albo od środy wystartuje nowa seria na kanale z Minecrafta. Akurat. Szczegółów jeszcze wam może nie będę zdradzał, bo to może jak sama seria się rozpocznie, to może wam zdradzę. Ale no, powiem wam tylko, że seria będzie naprawdę kozacka, znaczy postaram się, żeby była naprawdę epicka. No więc naprawdę postaram się, żeby seria na, z Minecrafta była naprawdę epicka. Dobra, tam widziałem jakiegoś typa, słuchajcie. Dobra, on jeszcze tam ży- żyje, dobra. Czekajcie, trzeba było go jakoś trafić. No dobra, już padł. Tylko niestety nie wiadomo, gdzie jest jego ko- gdzie jest e, człowiek, z którym on był, znaczy gracz. Nie wiadomo, gdzie jest ten, który, który z nim był, więc trochę przypał, przyznam, nawet mega przypał bym powiedział. Dobra, jeszcze nawet nity nie mogę wypuścić, więc trochę szkoda. Znaczy nity, no nie mogę jeszcze mojego giganta wypuścić, tego, wiecie, takiego większego niedźwiedzia. Więc trochę słabo. O, mam nadzieję, że zaraz wypuszczę. O dobra, tam widzę dwójkę, słuchajcie. Dobra, wystarczy tylko jeden strzał mi, słuchajcie. O kurde, ale piękne zwycięstwo, ej, naprawdę, to poszło bardzo szybko i sprawnie, przyznam szczerze. Więc naprawdę sztos. Naprawdę, bardzo szybko i sprawnie to poszło, o dziwo. Więc naprawdę mega. Dzisiaj, słuchajcie, taki na spokojnie odcinek, taki na luzie. Myślę, że akurat raczej nie będę nic specjalnego tutaj robił, po prostu sobie, słuchajcie, będę grał i tyle. Bo naprawdę nie wiem, co mam robić, a szczerze mówiąc muszę trochę sobie pucharków dobić, powiem wam szczerze. Więc tak na odcinku przy okazji dobijam sobie trochę pucharków. Więc no.
Przy okazji sobie właśnie dobiłem trochę pucharków. Dobra, przydałoby się tego przynajmniej. O dobra, już wpadła jedna drużyna, więc git. Udało się rozwalić, więc spoko. Dobra, lecimy na kolejnych. <clears throat> Okej. Jak tam widzę e, jednego typa. Okej, tam jest jedna osoba. Wiecie co jest? Dobra, wiecie co? O, dobra. O kurde, ale przypał. Dobra, udało się ją pokonać, ale szkoda, że ona z nim nie, że ta Shelly nie była z nim w drużynie, bo było łatwiej wtedy, powiem wam szczerze. Musicie mi wybaczyć za te hałasy w tle, ale po prostu e, nie, jakby nie mam na to wpływ, więc naprawdę wybaczcie, jakby co. No dobra, widziałem go. Dobra, przydałoby się jeszcze tego El Primo pokonać. Nie powiem. Dobra, no i się udało i git. El Primo pokonany, więc naprawdę spoko. Powiem wam szczerze, że możliwe, że dzisiaj nie będzie aż tak długiego też odcinka. Więc e, no, dzisiaj też nie będzie aż tak długiego odcinka na kanale, więc no. W ogóle jakby co, wczoraj oceniałem kanały na live, kto nie widział live'a, to jeszcze raz przypominam, że polecam właśnie zajrzeć, bo tam parę kanałów akurat było e, całkiem spoko, uważam, mega kanałów naprawdę, więc naprawdę polecam, kto nie oglądał. Plus był wczoraj, słuchajcie, live z Brawl Stars jeszcze. Z ręca. Więc naprawdę spoko, powiem szczerze. Dobra, ta Rosa na bank tutaj pędzi. Żeby się o to założyć. O kurde, ale przypał. O nie, kurde. Ale fart, myślałem, że jeszcze, że słuchajcie... Yy, o, zginąłem razem z tym tutaj yy, kolesiem. Naprawdę tak myślałem przez chwilę, że zginąłem razem z tym kolesiem. Yy, naprawdę, yy, wybaczcie. Dobra, słuchajcie, musicie mi wybaczyć za moje cięcie, ale po prostu było tak głośno, że musiałem ścisz, że musiałem na chwilę wyłączyć, na chwilę zatrzymać nagrywarkę, więc musicie mi naprawdę za to wybaczyć, po prostu musiałem zrobić małe cięcie. Naprawdę, sorry. Dobra, lecimy dalej. Dzisiaj muszę, słuchajcie, tak jak mówię, nadobić trochę pucharków, bo uważam, że mi się to przyda. Te pucharki naprawdę, więc myślę, że to akurat będzie naprawdę dzisiaj, na dzisiejszy odcinek priorytet zdobyć trochę pucharków. Dobra, może bym tutaj pomógł temu gościowi. Dobra, mam jeszcze... A nie, teraz najgorszy przypał, że on jest tam z tą osobą. Z tego co widzę, z tym innym graczem, więc trochę słabo przyznam. Nawet mega dobra, może wezmę sobie e, mojego ulta. Zużyję, żeby nie było. Dobra, lecimy, słuchajcie, może się uda jeszcze sobie pokonać.
O nie, dobra, jednak słuchajcie, myślę, że to jednak był troszeczkę zły pomysł, bo ta osoba się już tutaj odrodziła. Więc lekki przypał tak swoją drogą. Czy może nie przypał, ale no słabo trochę. Powiem o tak. Dobra, może ten mój ult ją pokona? Dobra, okej, mam ulta, więc jest git. Jeszcze tylko ten Primo, słuchajcie, został tutaj. Dobra, widzę go. Kurde, ale nie, przypał. O kurcze. Ale no, serio, aż tak się musiał skampić tam. Trochę naprawdę słabo, przyznam. O kurde, dobra, ja lecę może gdzieś indziej, słuchajcie. Żeby tym ludziom tutaj za bardzo nie przeszkadzać. Może niech się sami stłuką, nie wiem. Naprawdę, co mam w tej chwili powiedzieć? Dobra, to jest chyba... Dobra, już się zrespił ten koleś. Git. O nie, ale... O kurde, no nie. Tego to się nawet nie spodziewałem swoją drogą, no ale trudno się mówi. Dobra, wiecie co? Możliwe, że mi się uda dobić dzisiaj jeszcze do piętnastego levela, zobaczymy. E, zaraz się okaże. Jeszcze, słuchajcie, ostatnia rundka i już powoli myślę, że będziemy kończyć ten odcinek. Przy okazji mam nadzieję, że uda mi się jakąś ciekawą sumkę pucharków już dobić. E, wszystko zobaczymy, słuchajcie. Mam przynajmniej nadzieję, że jakąś ciekawą sumkę mi się uda dobić. Dobra, to jest jakoś git, spoko. Na razie jeszcze żyję póki co, więc nie jest tak źle. Dobra, na razie jest dobrze, naprawdę. Więc okej. O nie. Kurde, dobra, lecę, lecę, lecę. Lecę, lecę. O kurde. Widzę go. Dobra, na całe szczęście tej osoba się odrodziła, więc... O kurde, ulta użył. No, niech to. No dobra, jednak przegrałem. No ale przynajmniej trzecia ranga, więc nie jest tak źle. Dobra, to przy okazji mam skrzynkę do odebrania, więc naprawdę w porządku. Sobie odbierzemy na początku, słuchajcie, skrzynkę, to może tą pierwszą, nawet dwie mam, widzę, więc naprawdę ciekawie. Dobra, teraz myślę, że możemy odebrać sobie gwiezdne punkty do zadymiarzy, bo to są chyba gwiezdne punkty, tak. E, to znaczy nie gwiezdne punkty, tylko to są punkty mocy do zadymiarzy. Dobra, z tego co widzę, to mógłbym ulepszyć w sumie. Swoją drogą, dobra, może do Karla kupię e, e, punkty mocy.
Myślę, że do Karla bardziej mi się przydadzą. Dobra. To jeszcze ostatnia skrzyneczka. Mam nadzieję, że coś ciekawego mi się trafi. Słuchajcie, zobaczymy. Monety. Za... Zadymiarz! Ej, kto? Ej, kto to? Ej, kurde, ej. Maxa mam, O M G! Mam Maxa, słuchajcie. Jeden z pięciu mitycznych, ależ to, słuchajcie. Ej, no tego się, słuchajcie, naprawdę nie spodziewałem, że dzisiaj zdobędę Maxa na odcinku. No słuchajcie, mega naprawdę i to jeszcze pod koniec odcinka. Ej, naprawdę sztosowo, mam nowego zadymiarza, słuchajcie. Naprawdę sztos, powiem wam. Mam Maxa, ej, naprawdę mega. Jestem naprawdę podjarany, powiem wam szczerze. Nawet. Nie wiem czemu, no ale jestem po prostu, no, podjarany. Naprawdę mam Maxa w porze, przyznam. Naprawdę sztosowo. Dobra, to ja może jeszcze zmienię sobie zdjęcie. Dobra, słuchajcie, no myślę, że powoli możemy kończyć już ten odcinek. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, to oczywiście pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę pod tym filmem. Pamiętajcie też o zasubskrybowaniu kanału najlepiej z dzwoneczkiem, żeby dostawać powiadomienia o najnowszych filmach z serii Brawl Stars, Minecraft The Hive, Minecraft Hero, Robloxa i wiele, wiele więcej. Naprawdę polecam, bo naprawdę polecam, e, bo naprawdę warto, słuchajcie. Plus jeszcze pamiętajcie o zajrzeniu w opis, bo tam znajdziecie link do e, kanału NaiRodTV i bardzo serdecznie właśnie polecam wam ten kanał, bo uważam, że ten kanał jest naprawdę mega i mm, NaiRod napra- naprawdę nagrywa tam spoko filmy. No to co, trzymajcie się, do usłyszenia, cześć, życzę wam udanego dzionka, siemano, widzimy się w kolejnym odcinku.